Hej, dzisiaj zajmiemy się zadaniami z zaokrąglania. Jak już pewnie zauważyliście, podzieliłam sobie nasze liczby na dwie grupy. Jest to ważny podział, bo nam będzie po prostu ułatwiał w robieniu zadań. Więc zaczynajmy. Dobrze, to weźmy sobie pięć tysięcy sześćset trzydzieści dwa. No i chcemy to sobie zaokrąglić do tysięcy. No właśnie, jak tu e, to zrobić? E, no musimy na jakąś liczbę spojrzeć. No jest to szóstka, ale skąd możemy wiedzieć, albo jak mamy to zapamiętać, że akurat w tym przypadku jest to szóstka? Na przykład poprzez policzenie e, naszej liczby. Mamy do tysięcy, czyli mamy raz, dwa, trzy zera, no i raz, dwa, trzecia liczba od końca to jest właśnie ta, na którą musimy spojrzeć. No właśnie, to jest szóstka, czyli grupa druga. E, więc musimy dodać do piątki jeden i wychodzi nam sześć tysięcy. E, dobrze, weźmy sobie kolejny przykład. trzy tysiące pięćset osiemdziesiąt dwa. Również sobie chcemy to zaokrąglić, ale tym razem do setek. Mamy w setce dwa zera, więc patrzymy na raz, dwa, drugą liczbę jest to ósemka, czyli również liczba z grupy drugiej, przy której jest plusik, co oznacza, że musimy do piątki dodać jeden, czyli wychodzi nam trzy tysiące sześćset. Dobrze, weźmy sobie teraz trochę mniejszą liczbę, na przykład sto pięćdziesiąt dwa. Chcemy ją sobie zaokrąglić do dziesiątek. Dziesiątka ma jedno zero, więc pada na dwójkę. No właśnie, ale dwójka jest z grupy pierwszej, co oznacza, że nie dodajemy nic, bo mamy tu zero. Więc mamy sto pięćdziesiąt. Dobrze. Teraz następny przykład, czwarty. Weźmy sobie osiemdziesiąt trzy. No i po przecinku weźmy sobie dwójeczkę, dwie dziesiąte. No i tym razem chcemy sobie do jedności zaokrąglić. No właśnie, i na co musimy spojrzeć? No właśnie na tą dwójkę. Pierwszą liczbę po przecinku. Należy ona do grupy pierwszej, przy której jest zero, czyli nie musimy dodawać niczego, więc mamy osiemdziesiąt trzy. Dobrze, teraz piąty podpunkt i mamy dwadzieścia jeden przecinek pięćdziesiąt osiem setnych. I tym razem chcemy to sobie zaokrąglić do części dziesiątych. I na którą liczbę musimy sobie spojrzeć? No, na ósemkę, dlatego że ona jest drugą liczbą po przecinku. Należy ona do grupy drugiej, co oznacza, że musimy do piątki dodać jeden, więc wyjdzie nam dwadzieścia jeden przecinek sześć dziesiątych.
Dobrze, teraz szósty podpunkt. Weźmy sobie liczbę trzydzieści dwa i osiemset dwadzieścia jeden setnych. Chcemy to sobie zaokrąglić. No i do czego sobie zaokrąglimy? Właśnie do części setnych. Więc musimy sobie popatrzeć na jedynkę, czyli trzecią liczbę od końca. Należy ona do grupy pierwszej, przy której mamy napisane zero. To oznacza, że nie musimy nic dodawać, więc zostaje nam po prostu trzydzieści dwa przecinek osiemdziesiąt dwie setne. Mam nadzieję, że Wam tym pomogłam. To do zobaczenia. Pa!